Zenek Martyniuk nagle zaczął mówić o kolejnym dziecku Daniela. Nie powstrzymał się z radości. Zenek Martyniuk rozgadał się o dziecku swojego syna Daniela. Dumny dziadek nie umie powstrzymać radości. Kontrowersje wokół Daniela Martyniuka. Daniel Martyniuk, znany z zamiłowania do życia w blasku fleszy i burzliwych relacji, ponownie znalazł się w centrum uwagi internautów. Tym razem jednak nie z powodu romansu, a swoich kulinarnych wyczynów. Jego filmik z gotowania, zamiast spotkać się z podziwem, wywołał falę krytyki ze względu na panujący w kuchni bałagan. Brudna płyta kuchenna i plamy na blacie, w połączeniu z brakiem nowych zdjęć z żoną, stały się pożywką dla plotek o kryzysie w ich związku. Choć Daniel próbował zdementować te spekulacje, sposób, w jaki to robił, nie uspokoił internautów. Dodatkowo pojawiły się doniesienia o luksusowym apartamencie w Hiszpanii, który miał mu podarować jego ojciec. Zenon Martyniuk, jak się okazuje, nie szczędzi pieniędzy, by zapewnić synowi wygodę, mimo że ten często dostarcza mu powodów do zmartwień. Daniel Martyniuk, dotychczas kojarzony z licznymi medialnymi skandalami, zaskoczył swoich fanów, pokazując zupełnie inną stronę siebie. Zamiast kolejnych kontrowersji, opublikował na swoich mediach społecznościowych relacje z zimowego wyjazdu na słowacki Czopok. Po burzliwym okresie, kiedy regularnie pojawiał się na pierwszych stronach gazet, nastał czas względnego spokoju. Plotki o problemach w jego związku ucichły, a zamiast nich pojawiły się informacje o jego zaskakującej przemianie. W rozmowie z Show News Zenek Martyniuk ujawnił, że jego syn przeszedł prawdziwą metamorfozę. Wygląda na to, że jednak kluczowym momentem w życiu Daniela okazała się ciąża jego partnerki. Zenek Martyniuk o dziecku Daniela, rodzina oraz młodzi rodzice z niecierpliwością oczekują na przyjście kolejnego dziecka.
Choć Zenek Martyniuk jeszcze nie zna płci malucha, nie martwi się tym wcale. Już nie może się doczekać powitania dzieciątka.